Witam serdecznie wszystkie wagi w czytaniu na grudzień 2020, czytanie z kart Tarota oraz przesłanie od Wszechświata. Karty są już na stole, potasowane, poprzekładane jak zawsze w intencji najwyższego dobra. Także możemy pomalutku przejść do otwierania kart. Energia ogólna miesiąca. Tutaj macie 10 kielichów. Jak wykorzystać to, co się dzieje obecnie? Czwórka denarów. Co wymaga szczególnej uwagi? Gwiazda. Co odrzucić, co już nie służy? Cesarzowa. Przed czym uciekasz? Księżyc. Dokąd prowadzi cię przeznaczenie? Mag. Rada, wskazówka, wynik. I tutaj mamy 10 buław, kolejna dziesiątka. Macie dwie dziesiątki, 3, 4 duże arkana i przesłanie od Wszechświata. Tak to wygląda i już pomalutku możemy przejść do interpretacji kart. Ok, i zaczniemy od przesłania od Wszechświata. Przesłanie od Wszechświata mówi Wam, poddaję się sile większej niż ja sam, niż ja sama. Czyli poddaję się sile większej, czemuś większemu, potężniejszemu niż ja. Poddaję się w kontekście nie, że jestem bezbronny i temu się poddaję, ale ufam temu, akceptuję, że jest jakaś wyższa siła, która mimo wszystko jakoś działa, tak? Jakoś steruje i zawsze ku naszemu jak największemu dobru. Czasami przez mniej sympatyczne, czasami przez bardziej sympatyczne wydarzenia, okoliczności, sytuacje, ale zawsze ma nas to zaprowadzić do jakiegoś dobra, do czegoś, co służy naszemu dobru. Także dla Was przesłanie na grudzień: poddaję się temu, co jest potężniejsze niż ja. I jaką macie ogólną energię miesiąca? To jest piękna dziesiątka kielichów, karta szczęścia, karta spokoju, spełnienia marzeń, osiągnięcia swoich planów, zamierzeń, osiągnięcia sukcesu. To jest taka jedność, poczucie szczęścia i taka wiara we własne siły, wiara w to, że możemy się podejmować nawet trudnych wyzwań, bo możemy osiągnąć sukces. To jest energia też taka, która zwiastuje nam sprzyjające wydarzenia, sprzyjające okoliczności, sprawdzonych ludzi wokół nas, dobrych, przyjaznych nam ludzi wokół nas. I wszystkie takie jakby dobra, które nas spotykają, ale bardziej w takim znaczeniu emocjonalnym. To nie są tak typowo sukcesy zawodowe, materialne. To jest takie poczucie odniesienia sukcesu, które właśnie sprawia, że czujemy, że nadszedł taki czas, że jakby wchodzimy na wyższy level, tak, że jesteśmy na wyższym szczeblu naszego rozwoju i że możemy sprostać też większym wyzwaniom dzięki temu, możemy przyjmować więcej wiedzy, zgłębiać większą, głębszą wiedzę, bo jesteśmy po prostu świadomi tego, jakby kim jesteśmy, swoich walorów, swoich zalet, swoich umiejętności. Rozwijamy się, tak? Może być tak, że obudzą się w Was jakieś też chęci do zgłębiania jakiejś nowej dziedziny, czy psychologii, czy może czegoś bardziej spirytualnego, duchowego, ale na pewno to jest też taki nowy, optymistyczny, pełen zachwytu sposób postrzegania świata, który uruchamia w nas twórczy potencjał, twórczą energię i po prostu patrzę na tą kolumnę, tu jest 10 kielichów, gwiazda, mag, no to jest niesamowite, niesamowite takie doładowanie energetyczne. Zobaczymy, jak to się w całości pokaże, tak? Ale pierwsze, co mi teraz przyszło na myśl, spojrzałam jeszcze na tą kartę przesłania od Wszechświata. Mimo tej cudownej energii, pamiętajcie o tym przesłaniu, tak? Że poddaję się czemuś, co jest potężniejsze ode mnie, bo możecie czuć się potężnie, możecie czuć się niesamowici, fantastyczni, zajebiści, ale pamiętajcie, że zawsze jest coś silniejszego od nas, żeby nie popaść w taki samozachwyt, taki pusty samozachwyt, tak? Jak najlepiej wykorzystać to, co się aktualnie dzieje, te aktualne energie. I to jest czwórka denarów, która tutaj w tej konstelacji jakby, w tym rozkładzie, na tej pozycji, w odniesieniu do tej dziesiątki kielichów, dla mnie będzie przede wszystkim przypominać o tym, że bez względu na to, czy jesteś na wozie, czy pod wozem, masz w sobie takie umiejętności, masz takie zasoby, że możesz osiągnąć swój sukces i możesz dążyć do osiągnięcia tego sukcesu. Natomiast jeżeli pojawiają się jakieś sytuacje, gdzie trzeba jakby zadziałać ryzykownie, na przykład gdy trzeba postawić wszystko na jedną kartę, to tutaj trzeba to kalkulować. Więc jak najlepiej możesz wykorzystać to, co się aktualnie dzieje. Będzie się działo dużo pozytywnych rzeczy, ale mimo wszystko miej ten element właśnie kalkulowania, analizy, aby nie popaść w jakieś marnotrawstwo, w jakieś takie jakby rozrzucanie tej swojej energii i tych swoich potencjałów na lewo i prawo. Ale to też jest karta, która mówi o tym, żeby nie marnować też czasu i swojej energii zbytnio, bo teraz jesteście jakby na samym szczycie, macie pełną moc możliwości i pewnie czujecie się wspaniale, ale Wszystko jest zmienne i zawsze może nadejść moment słabszy. Także nie przemęczajcie się po prostu, nie eksploatujcie się, mimo że czujecie pełną moc. Jakby myślcie z wyprzedzeniem do przodu, że nie można być nadproduktywnym, tak? Co wymaga uwagi, co wymaga takiej szczególnej uwagi, nad czym się tutaj najbardziej jakby należy pochylić. I tu jest właśnie ta karta gwiazdy, którą wspomniałam. Gwiazda ma taką sentencję: kto wyzwoli się z największych namiętności, słabości i swoich błędów, otrzyma klucz do największej mądrości, do prawdziwej mądrości. I myślę, że to też nawiązuje do tego, aby nie popadać właśnie w to takie samouwielbienie, do teraz jakby popadanie w te namiętności, jakby w tę taką właśnie totalną eksplorację tej energii, która przy Was jest. Tutaj trzeba przede wszystkim pochylić się nad tym, że jeżeli takie światło jakby Wam zabłysnęło w życiu, to trzeba się skupić na tym, aby je podtrzymać. Trzeba być osobą dobroczynną, trzeba być osobą przyjazną, trzeba być pomocnym dla innych, aby jakby zagwarantować sobie to szczęście, ten dobry los, który będzie dla nas korzystny. Bo gwiazda jest kartą protekcji, tak? Że mamy jakby wsparcie u góry, duże wsparcie u góry. Ale ta karta mówi też o tym, że musi być zachowana równowaga i harmonia. Więc jeżeli bardzo dużo dostajesz pozytywnych, cudownych rzeczy, to pamiętaj o tym, aby jakoś puścić to dalej w obieg, aby też zrobić coś dobrego dla innych, bo karma wraca, tak? Poza tym tutaj mówiłam o tym, żeby się nie eksploatować za bardzo. Gwiazda też jakby daje nam tą ochronę, odporność na choroby, na niedomagania. Okej, ale ona też nie będzie jakby świecić nad nami zawsze. Więc myślę, że szczególnie trzeba zwrócić uwagę na to, aby wykorzystać cudowny ten potencjał energii, ale nie przemęczać się, nie eksploatować, ale również, by nie być w tym egoistycznym, aby jakby dawać część tego innym, w jakikolwiek sposób przekuwać to też na taką pomoc dla innych, na bycie dobrym dla innych, żeby była równowaga. Natomiast co powinniście odrzucić? I tu jest karta cesarzowej, co Wam nie służy? W tym kontekście myślę, że przede wszystkim Taka pasywność. Bo cesarzowa mówi właśnie o byciu opiekuńczym, o byciu troskliwym, o takim zrównoważonym działaniu, które łączy ze sobą emocjonalność, myśli, intelekt, ale też tą właśnie kreatywność i twórczość. Cesarzowa zawsze dąży do wzmocnienia tych wszystkich potencjałów, które się pokazują. Więc co warto odrzucić? Osłabianie tego. A osłabianie będzie przez właśnie egoizm, przez jakby chęć zagarnienia wszystkiego dla siebie i niedbanie o to, co się ma, i niedbanie o ten swój dobry moment, który się ma. Więc odrzucamy wszystko, co jest destruktywne, odrzucamy wszystko, co nie jest z tej puli zachowań troskliwych, opiekuńczych, takich może nie charytatywnych, ale takich, gdzie dbamy też oprócz siebie, dbamy o inną osobę. Czyli wszystko, co związane jest z egoizmem, z byciem skąpym, z byciem też takim zbyt pewnym, że teraz jestem na wozie, teraz mam dobrą pasę, więc nic złego mnie nie spotka, nic złego mi się nie może przydarzyć. Trzeba wprowadzić równowagę, harmonię i dbać o to, co się ma, ale tak samo przekazywać jakby tą iskrę tej dobroczynności, iskrę tej cudownej energii, atmosfery innym, dzielić się tym. Przed czym uciekacie? To jest karta Księżyc, karta tajemnicy, karta jakiejś niewiedzy, niepewności. Możecie uciekać przed jakimiś niepokojami. Możecie uciekać przed wszystkimi sytuacjami, w których nie czujecie się pewnie, w których nie macie wystarczająco dużo informacji, aby jakby mieć swój punkt widzenia. Ale to jest też karta, która ogólnie mówi o tym, że możecie mieć jakieś lęki, możecie mieć jakieś niepokoje, ale też możecie popadać w taką tendencję do samooszukiwania się. I w to możecie właśnie jakby uciekać, w to samo oszukiwanie się. A no to jest najgorsze jakby, co teraz możecie zrobić. Bo to jest niedostrzeganie tego, że nic nie jest na zawsze. I niedostrzeganie tej konieczności jakby wzajemności, że jeżeli coś dostałam, to też powinnam coś komuś dać, niekoniecznie tej samej osobie, tak, ale chodzi o tą równowagę. Karta Księżyc mówi czasem też o takim jakby nieświadomym prowokowaniu losu innych osób, sytuacji, które na finał doprowadzają do tego, że sami sobie tak naprawdę przygotowaliśmy porażkę, sami sobie przygotowaliśmy upadek, sami sobie wykopaliśmy dołek, sami sobie stworzyliśmy pułapkę. Księżyc mówi w jednym ze swoich znaczeń o takich osobach, które pozornie są życzliwe, pozornie są dobre, ale tak naprawdę pod tą maską tej dobroci, życzliwości, pod tymi pochlebstwami kryje się ich przewrotność, kryje się ich nieszczerość, kryje się ich lenistwo. To są takie osoby, które wolą słuchać, obserwować, milczeć i wyciągać sobie z tego wnioski i troszkę tak sobie knuć. To są tak zwane też ci fałszywi przyjaciele, tak? Albo może nawet ukryci nieprzyjaciele. Niby nie jest to osoba dla mnie zła, ale <laughs> właśnie zostaje zawsze ten element ale, tak? A więc myślę, że uciekacie przed uświadomieniem sobie, bo w każdym z nas gdzieś zawsze jest element światła i element cienia. Myślę, że możecie uciekać przed tym, żeby uświadomić sobie, że macie taki swój cień. I że uciekacie w taką właśnie budowlę swojej takiej fałszywej fasady troszkę. Może to nie chodzi o to, że jesteście źli, ale też może nie chcecie pokazać swoich chwiejności, swoich niepokoi, bo wszystko się pięknie układa, a z jakiegoś powodu jest w was ten niepokój, w które często uciekacie. Może jak jesteście sami na przykład. To może być po prostu wasz rodzaj jakby osobowości, taki melancholijno-nostalgiczny, bardziej pesymistyczny, niekoniecznie stabilny. To może być takie coś, gdy jakby życie nas może już tak mocno doświadczyło, że nie wierzymy, że tak naprawdę możemy odczuwać w ogóle szczęście i nawet jeżeli okoliczności są tak piękne, może zwyczajnie wstydzimy się przyznać i pokazać światu, że nie potrafimy się tym cieszyć albo że nie daje nam to radości i uciekacie w tą ciemność wtedy, gdy jesteście sami ze sobą I wtedy jakby ściągacie tą maskę, którą dla świata macie. Tej osoby radosnej, optymistycznej, która cieszy się tym, co ma, tym, co dostaje, a która tak naprawdę w środku może nie do końca jest szczęśliwa. A dokąd prowadzi Cię Twoje przeznaczenie? Dokąd prowadzi Cię los? <coughs> Przepraszam. I tu macie tą cudowną kartę maga, która jest pod gwiazdą i pod dziesiątką kielichów. Myślę, że nie bez powodu, nie ma przypadków. A los prowadzi Cię do tego, abyś uświadomił, uświadomiła sobie, że jesteś osobą silną, masz piękną, silną, kreatywną, artystyczną osobowość. Drzemie w Tobie mnóstwo potencjału, mnóstwo możliwości, kreatywności i generalnie masz pełen potencjał do tego, aby przejmować inicjatywę, aby brać sprawy w swoje ręce i aby w siebie wierzyć. I los może tymi wszystkimi właśnie wydarzeniami chce Cię do tego zaprowadzić i pokazać Ci, że taka Twoja wersja tego wspaniałego, kreującego maga jest możliwa, że możesz otworzyć się na świat, że możesz ufać ludziom, że możesz wzbudzać zaufanie w ludziach i że możesz świadomie kreować swoje życie szczęśliwie. Możesz poszukiwać nowych dróg, możesz poznawać swoje możliwości poprzez twórczą samorealizację, poprzez takie to czarowanie, ale w tym pozytywnym znaczeniu. To jest karta, która chce Ci pokazać, że być może dlatego los Ci ześle tyle pozytywnych wydarzeń, tyle pozytywnych rzeczy, abyś zrozumiał, zrozumiała w końcu, że człowiek tak naprawdę realizuje się właśnie poprzez kreatywne działanie. I jesteś na początku tej drogi tak naprawdę. Być może na kolejnym początku, tak? Być może już kiedyś byłeś na początku takiej drogi, ale musisz w sobie rozwinąć te pozytywne, magiczne siły, ten dar intuicji, ale też tą właśnie radosną taką twórczość i taką umiejętność odczuwania, przeżywania pozytywnego, aby po prostu odczuć, jak życie może być piękne. To jest karta, która wskazuje na początek czegoś nowego, czegoś nowego, czegoś fantastycznego, co jest jakby kontynuacją dotychczasowych wysiłków i jakby nagrodą za dotychczasowe ryzyko, za dotychczasowe niepowodzenia, to jest osiągnięcie satysfakcji i zadowolenia.
która głównie właśnie jest nagrodą za pokonane do tej pory przeszkody. Więc przeznaczenie cię do tego prowadzi, więc nie uciekaj w tą ciemność, nie uciekaj w ten księżyc, w ten niepokój, w te lęki i w to nieokazywanie, jaki jesteś, jaka jesteś. A może właśnie o to chodzi, by pokazać światu. Tak, miałam takie i takie momenty, bywam taka i taka, ale dzięki temu, co się wydarza, dzięki ludziom, którzy mnie otaczają, mogę teraz przetransformować i stać się magiem. Jaka jest rada, jaka jest wskazówka od kart? To jest dziesiątka buław. Dziesiątka buław, która mówi o tym, że w natłoku zdarzeń możesz poczuć się zmęczony, zmęczona, możesz utracić troszkę sił. I to jest karta ostrzeżenie, że jeżeli się będzie działo tyle rzeczy, nawet tak pozytywnych, to uważaj, aby właśnie się nie przeforsować. Uważaj, aby jakby... <laughs> Może tak. Uważaj na dwie kwestie. Aby się nie przeforsować, aby nie wziąć na swoje barki za dużo, ale też, żeby nie pójść w stronę pod tytułem a poczekam na lepsze czasy, poczekam na lepszy moment, odłożę to, bo jest coś pilniejszego. Nie, to jest karta, która mówi bardzo uważnie. Musisz analizować i oceniać i wybierać to, co jest na ten moment najważniejsze, bo nic się samo nie zrobi. Bez twojego udziału jako maga nic się samo nie stworzy, nie wyczaruje, więc jakby los daje ci te wszystkie możliwości, daje ci te wszystkie sytuacje i ludzi, których możesz przekuć na swoją korzyść, wykorzystać do swojego sukcesu, do swojej radości, ale nie możesz przesadzić ani w jedną, ani w drugą stronę. Nie można dać się pokonać zbyt wielu sprawom naraz, ale nie można też odkładać wszystkiego na później, bo na przykład nie mamy nadziei na swój sukces, bo nie wierzymy w siebie, bo nastawieni jesteśmy na najgorsze, bo jesteśmy cały czas jednak w tej energii tego księżyca. To jest karta, która pokazuje, że naprawdę możemy osiągnąć bardzo, bardzo dużo, bo znaleźliśmy się w takim punkcie życia, gdzie bardzo dużo się dzieje, ale musimy sobie to pięknie wypośrodkować. Nie możemy żyć ani w za dużym stresie, ani w zbyt jakby wielu obowiązkach i rzeczach, które wzięliśmy na swoje barki naraz, ale też nie możemy jakby odrzucać wszystkiego, bo uważamy, że to nie jest dla mnie, to nie jest odpowiedni czas i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie o przesłaniu. Poddaję się sile większej niż ja sam. Skoro wszechświat daje ci jakieś sytuacje, pokazuje ci jakieś, nie wiem, poddaje ci jakieś pomysły, stwarza ci jakieś potencjalne możliwości, trzeba to wykorzystać, ale trzeba wiedzieć, też, jak to wykorzystać i wykorzystywać to w sposób nieegoistyczny, taki, żeby to jakby pozostawiało po sobie dobro. Trzeba uruchomić swój potencjał, obudzić w sobie maga i pozbyć się tej swojej księżycowej maski ciemności, tak? Nie popadamy w skrajności i korzystamy z tego, co los Wam przyniesie. No, zapowiada się, na moje oko zapowiada się ten grudzień niesamowicie ciekawie, ale może być, w zależności od tego właśnie, jak będziecie do tych momentów podchodzić, jak Wy będziecie się w tym odnajdywać i które jakby ze swoich aspektów będziecie uruchamiać, no to może być albo bardzo fantastycznie, albo może być kiepsko. I to, co mówi mag, to Ty masz siłę kreowania, to Ty kreujesz, to Ty czarujesz, to Ty stwarzasz swój świat, więc tak naprawdę tylko i wyłącznie od Ciebie, droga Wago, zależy, co z tym zrobisz. Co z tego wyniknie, co pozostawisz po sobie, jaką energię, jak będą Ciebie odbierać i postrzegać ludzie, jak Cię będą oceniać, tak? Tylko i wyłącznie Ty o tym decydujesz. Co po sobie zostawiasz i jaki świat sobie stwarzasz. Kreuj, czaruj, tylko i wyłącznie w pozytywnych aspektach, z pozytywną wibracją, również z chęcią pomocy, z chęcią bycia osobą dobrą, z tą wiedzą i z pamięcią o tym, że to, co wysyłam, wraca do mnie w dwójnasób. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam wspaniałego miesiąca. Do usłyszenia przy następnej okazji. Pa, pa.